Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. Jak możecie zauważyć na minimapie, Harriet zrobiła się złota. Dobra, więc zobaczymy, co ona ma nam do powiedzenia.
I think, you know, this connection between us, it's developed into something quite powerful, don't you think? Oh. The majority of people go through life believing they see everything, when in fact, they see almost nothing, confined by the limits of their own consciousness. Just imagine if you could scurry as a possum, hop as a rabbit. <laughs> Well, I've discovered an herb, scarlet and amethyst flowers, Harrietum officinalis <laughs> is what I've named it. If you can make contact with a vestige of the animal while ingesting the herb and truly opening your mind to its vital forces, you will be transported in ways you can't even begin to fathom. Trust me, this will open your eyes. Be free. I wouldn't share this information with anyone but you. Explore.
No, ciekawe, ciekawe. O, dostaliśmy jakąś tam
Lots to look at. Very. You don't know who you are. That's the problem.
kartkę z czymś. Witalizm Samca Jelenia. Strona z notatnika. No dobra, czytaj. No ciekawe, ciekawe, co to może być. Czy będziemy się zamienić w jelenia, czy jakaś będzie inna faza?
You think I can't smell the blood on your hands?
A czy ona ma coś do
I sincerely hope you're here on friendly terms.
sprzedania w takim razie? Coś nowego? No nic nie ma, no to ciekawe, co to może być. Dobra, to tyle.
Hopefully you didn't forget anything.
Następne informacje z update'u będą się pojawiać, więc wyczekujcie. Więc to byłoby już na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań dnia, czy też odcinków. Trzymajcie się, cześć.
Watch the world turn.